Pomoc ze strony gminy Wieluń powiatu wieluńskiego dla naszych sąsiadów z Ukrainy dotkniętych wojną na szczęście nie ustaje. Cały czas mogą Państwo pomagać, przynosząc choćby do specjalnych punktów produkty żywnościowe, tak bardzo potrzebne, oraz artykuły sanitarne, chemiczne, a nawet leki, bo te też są potrzebne. Powiatowy punkt, przypominamy, znajduje się w warsztatach budowlanych Zespołu Szkół nr 1 przy Wojska Polskiego, gminny zaś w byłej siedzibie Szkoły Muzycznej przy ulicy Królewskiej. Tam też 7 marca utworzono punkt informacyjny dla obywateli Ukrainy, którzy przekroczyli granice Polski po wybuchu wojny. Punkt czynny jest od poniedziałku do piątku od 12 do 15. Chętnych do rejestracji cały czas jest sporo.
W ciągu tych 3 dni zarejestrowało się prawie 200 osób w tym punkcie.
Zarejestrowanie w punkcie informacyjnym upoważnia także do zapisania się na kurs języka polskiego dla dorosłych obywateli Ukrainy oraz do skorzystania z darów, których zbiórka prowadzona jest również przy Królewskiej. O pomocy Ukraińcom mówiono, jak słyszeliśmy, także na ostatniej sesji Rady Miejskiej. Uchodźców z Ukrainy ulokowano m.in. w hotelu Maraton znajdującym się w hali sportowej.
Tam jest zajętych 16 pokoi.
Jest 16 miejsc, jest 10 jest zajętych, 6 wolnych
10, jest wolnych 6, na ten moment jest wolnych 6 pokoi czy miejsc?
miejsc.
6 miejsc jest wolnych. Te miejsca oczywiście podlegają rotacji, ponieważ widzimy bardzo dużą ofiarność i takie duże zaangażowanie mieszkańców naszej gminy, którzy przyjmują część z tych, właśnie wszystkich, póki co przyjmują wszystkich, ale za co bardzo dziękujemy. To jest naprawdę wielkie poświęcenie, wielka szlachetność naszych mieszkańców, którzy nie pytają o pieniądze, nie pytają o jakąkolwiek refundację, tylko oferują miejsca, które posiadają w swoich zasobach, przyjmują tych ludzi ze szczerego, otwartego serca. Naprawdę widzimy łzy wzruszenia wśród zarówno mieszkańców Ukrainy, jak i tych naszych mieszkańców, także to jest niezwykle budujące.
Specjalne pomieszczenia dla uchodźców z Ukrainy przygotuje też wieluński PKS. Będą one dostępne od 25 marca, ale to jeszcze nie wszystko.
Nasz PKS, który ma dla między 12 a 18 osób takie pomieszczenia w swoich zasobach. Tam w tej chwili trwa remont, który pozwoli na to, żeby tych ludzi w tych warunkach godnych umieścić. Wiemy też o tym, że nasze przedsiębiorstwa, nasze firmy, w których pracują mieszkańcy Ukrainy, obywatele ukraińscy, oni też na swoją rękę organizują różne możliwości właśnie mieszkaniowe dla rodzin tych pracowników swoich i tutaj ta akcja przebiega naprawdę bardzo sprawnie, ale też za chwilę może być problem z dostępnością wolnych przestrzeni mieszkaniowych na terenie naszej gminy.
Szukamy, tak patrząc w bardzo skrajnych sytuacjach, jeżeli by ten przypływ uchodźców był taki bardzo duży, wręcz dramatycznie duży, żeby do nas przyjeżdżało kilkaset osób dziennie, to musimy też być gotowi na to, żeby w naszych choćby remizach strażackich przygotować takie miejsca tymczasowe na 2-3 dni, no, po to, żeby ewentualnie te osoby potem dalej gdzieś mogły jechać do innych ośrodków, czy to w Polsce, czy za granicą. I tutaj też ewidencję tworzymy, ile potencjalnie takich miejsc moglibyśmy dla takich osób przygotować. My sobie zdajemy sprawę z tego, że przyjmowanie tych rodzin to nie jest sprawa krótkoterminowa, to będzie, wydaje się, taki długoterminowy okres, kiedy te osoby nie będą miały do czego wracać na Ukrainie. Nie w każdym przypadku, ale w wielu przypadkach tak na pewno będzie.
Chciałam do podziękowań jeszcze dołączyć podziękowania dla Państwa radnych, którzy odpowiedzieli na mój apel i pomagają nam jako wolontariusze przy ulicy Królewskiej przy zbiórce darów oraz przy ich wydawaniu. Bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam, jeżeli ktoś z Państwa jeszcze gospodaruje czasem wolnym, to codziennie ten punkt działa od godziny 14 do godziny 18. Każda para rąk jest niezbędna i potrzebna. Bardzo aktywni są oczywiście harcerze oraz wolontariusze PCK, gdyż to zbiórka wspólnie organizowana przez gminę i PCK. I też chciałabym przy tej okazji bardzo serdecznie im za to podziękować.
Pomoc materialna jest szalenie ważna. Ukraińców wspierajmy także finansowo, przynajmniej do czasu, jak nie znajdą w naszym kraju pracy, bo oni chcą też pracować i zarabiać na swoje utrzymanie. W związku z wojną na Ukrainie Polski Czerwony Krzyż uruchomił też zbiórkę środków pod hasłem Na pomoc Ukrainie. Wpłaty można kierować na konto, które widzą Państwo w tej chwili na ekranach telewizorów. Jego numer cały czas jest dostępny na stronie internetowej naszej stacji oraz w infotekście TVK. Pozyskane środki będą przeznaczone w pierwszej kolejności m.in. na zakup żywności, materiałów opatrunkowych oraz zabezpieczenie innych priorytetowych potrzeb. Na zakończenie tego materiału jeszcze o specjalnej uchwale Rady Miejskiej, która została podjęta na ostatnim posiedzeniu. Chodzi oczywiście o uchwałę w sprawie agresji Federacji Rosyjskiej na niepodległą Ukrainę, którą odczytała radna Anna Dziuba-Marzec.
Rada Miejska w Wieluniu wyraża solidarność z narodem ukraińskim wobec agresji militarnej Federacji Rosyjskiej na niepodległą i demokratyczną Ukrainę. Ten bezprecedensowy atak skierowany przeciw obywatelom ukraińskim jest niedopuszczalnym i nieakceptowalnym złamaniem umów międzynarodowych, pogwałceniem prawa do suwerenności. Wieluń jest miastem, na które 1 września 1939 roku spadły pierwsze bomby II wojny światowej.
Pamięć o tamtych wydarzeniach powinna być przestrogą dla całego świata, aby nigdy więcej nie dopuścić do wojny. Agresja ze strony Rosji musi spotkać się ze sprzeciwem nie tylko Wielunia, miasta pokoju i pojednania, ale całego demokratycznego świata. Wyrażamy zdecydowany sprzeciw wobec zbrojnej agresji Federacji Rosyjskiej, naruszającej pokój i integralność terytorialną Ukrainy. W pełni rozumiemy i popieramy europejskie aspiracje oraz potrzebę członkostwa Ukrainy w strukturach Unii Europejskiej oraz NATO. W poczuciu solidarności z narodem ukraińskim, jako społeczność Wielunia, jesteśmy gotowi nieść pomoc humanitarną, która będzie wsparciem dla uchodźców wojennych przybywających z Ukrainy. Ukraina musi być wolna i niepodległa. Wolna i niepodległa Ukraina jest polską i europejską racją stanu.
Po podjęciu uchwały radni uczcili także minutą ciszy pamięć tych, którzy zginęli, stając do walki w obronie swojej ukraińskiej ojczyzny. A więcej o pomocy dla naszych wschodnich sąsiadów już powiemy w temacie tygodnia.